Gdzieś bardzo, bardzo daleko, wysoko nad chmurami leciał sobie pewien list. Leciał i leciał w stronę niezwykłego domu, w którym czekał na niego ktoś naprawdę wyjątkowy. Kto to taki? Zaraz wam pokażę. A no, trzeba troszkę tutaj. No, o, o, zastało się to wszystko na co tam O, co? To, to, to? O! O. O, dziękuję. O. W końcu przyszedł ten list. No, no, zaraz go obejrzymy. Olku, Julku, witam Was w moim warsztacie. O, jesteście tam? Patrzcie uważnie, bo ja Was bardzo dobrze widzę. Spójrzcie tutaj, to są moje sanie. Już są prawie gotowe do wylotu? A to mój latający zwiadowca sowa śnieżynka. Są tu i elfy, które pracują na magicznym drzewie. Spójrzcie, to list od moich elfów o Was. Zobaczmy go. A tutaj Wasze zdjęcie. Co za piękne zdjęcie, aż miło na Was popatrzeć. Drogie dzieci, wiem, że jesteście słodkimi dziećmi. Olku, Julku, przeczytajmy, co elfy napisały w liście. Jesteście cudownymi i radosnymi braćmi, a rodzice Was kochają. Mają też taką radę. Nie kłóćcie się. Dobrze, dobrze, już wystarczy. Zadzwońmy teraz do wieży lotów. Mhm. Halo? Halo? Czy mój plan lotów jest już gotowy? Świetnie! Wygląda super! Aha. Rozumiem? Przełącz mi, proszę. A jak z pogodą? Można startować? Nie można? Hmm. Muszę chwilkę odczekać z wylotem przez tę burzę śnieżną. O, cześć Eryku. Mówisz, że to pora na kakao? Uwielbiam o pychotka. Co tam chcesz mi pokazać? Ach, no tak, zapomniałem o nich. Zaraz pokażę, kto bardzo was kocha. Kto jest na pierwszym zdjęciu? Mama i tata. Pięknie razem wyglądają. Na pewno bardzo się kochają. A kto jest na drugim zdjęciu? Cała wasza rodzina. Dobrze razem wyglądacie. Ach. Jak oni bardzo was kochają. Zazdroszczę, zazdroszczę. No, oczywiście pamiętajcie, żeby po filmie ich przytulić i powiedzieć, że też ich kochacie. Dobrze, to teraz może ja pokażę wam moich małych ulubieńców. Dobrze, chodźmy, chodźmy. A, to są moje małe Drogie dzieci, dobrze, dobrze, poczytajmy już o was. O, album ze zdjęciami naszego gościa, Ach, gwiazdorku. Znowu się rozmarzyłeś o locie na moich saniach. Już mówiłem ci, że nie mogę cię ze sobą zabrać. Daj, hmm. daj mi tę drugą księgę. Eh, eh. Olku, masz już siedem lat. Podobno bardzo lubisz jeść słodycze. Chciałbym Cię pochwalić za to, że dużo się uczysz. Podobno czasami za dużo używasz telefonu. Czy to prawda? Wiem też, że chodzisz już do szkoły. Julku, masz już cztery latka. Podobno bardzo lubisz jeździć hulajnogą. Chciałbym Cię pochwalić za to, że umiesz już jeździć na rowerze. Podobno czasami bałaganisz w pokoju. Czy to prawda? Wiem też, że chodzisz już do przedszkola. O, to Wasze zdjęcie! Brawo, to znaczy, że jesteście na liście grzecznych dzieci. Bardzo się cieszę i gratuluję. Tak trzymać. Zobaczmy, co jeszcze tutaj mamy. O, to wasz list do mnie. Postaramy się coś z tym zrobić. Na pewno się ucieszycie. O, a to co? Ktoś do mnie dzwoni? Yy, halo? Halo? Ach, rozumiem, brakuje magicznego pyłu, tak? No dobrze, papa. Pa. Drogie dzieci. Niestety nie mam jak przylecieć do was z prezentami, bo sanie bez magicznego pyłu nie będą latać. Ach, Macie może jakiś pomysł, co teraz zrobić? Ach, chwileczkę, momencik. Ach, tak! Jak będziemy razem klaskać, to przywołamy futrzanego strażnika pyłu. Klaszczmy razem. <śmiewanie> Udało się, Bartłomiej nas uratował. Zostawił nam magiczny pył, dzięki któremu sanie polecą tam, gdzie chcemy. Tak, tak, dziękuję Ci, bartłomieju. Elfy, spokojnie, spokojnie, nie martwcie się, coś na to poradzimy. <laughs> o, tak, tak właśnie, a zaraz to naprawimy. Sania już działają dzięki magicznemu pyłowi. Zobaczmy jeszcze, gdzie mam lecieć z prezentami. Ach, to tutaj, prawda? Teraz to już na pewno trafię. Pogoda wreszcie wyśmienita. Oh, hej, hey. ruszaj mnie! Yeah. Ale prędkość! U, u, u. A, u. A, o, a cóż to? Cóż to za prezent? O! To ty gwiazdorku! Ach, udało ci się jednak ze mną polecieć saniami. Ach, tym małym bohaterze. Aj, co za dzień. No dobrze. Pa pa! I wesoły świąt! Get me for Christmas. Christmas.